A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, to jest kolejny odcinek z Gothica 3. No i w tym odcinku, jak mówiłem, idziemy do Cape Dun. Jeszcze raz idę do Cape Dun nocą, serio. Ale to się zaraz zmieni, ponieważ chyba się zmieni, nie wiem, czy łóżko było u tego kolesia. Dzika jagoda, jak ja mogłem nic zebrać, a otworzyłem kufer. Jeśli tu jest łóżko, to się prześpimy. Jeśli nie, no to mamy problem. Nie chcę się latać nocą. Dobra, w dupie. No, kurde, powiem wam coś, to nocą wygląda dosyć śmiesznie to miasto. Wiecie czemu? Bo go nie widać. Powinno świecić jakieś, nie wiem, pochodnie czy coś takiego. Nie wiem, dziwne. Ściorwojadż. Strasznie go upolujemy, jak prawdziwy Watch the Sniper, tylko że ja go nie widzę, w tym jest problem. Dobra. Na czuja. No dobra, nie widzę go w dupie. On se spał, to ja bym sam mógł go trafić. Tam mamy jelenia. Akurat go widzę, więc hop. No serio. Jednak trochę za ciemno jest, wiecie? Ale zastrzelony na hita. I weźmiemy sobie jego poroże oraz skórę. Cóż, pewnie zastanawiacie się, czemu idę właśnie w to miejsce. Ponieważ tu jest jeden z questów Cape Dun do wykonania. A żeby nie łazić 15 razy, no to pójdziemy teraz. Co jest, mi Z nie działa? Aha, no tak, Boże święty, czekajcie chwilę. Sterowanie, własne, skradanie. Nie ma right control. Z. Bo miałem formata. Okej.
Twoja kolej.
Możesz przestać?
W sumie nawet dobrze było noc, już pozbyłem się jednego bez problemu. Ała. Oni są zmęczeni. Dobra, to nie był quest na zabicie bandytów, lecz na odzyskanie coś, co oni mają. Żebym ja to znalazł, nie strzelaj tutaj. Pierwszy raz grałem w Gothica, postanowiłem sobie usiąść na krzesełku. Nie potrafiłem z niego wstać. A wystarczyło kliknąć prawy przycisk myszy. No wiecie, w Gothicu 1 i 2 wystarczy kliknąć W albo coś odpowiedzialnego za pójście, nie? Za pochodzenie. No i to są właśnie skrzynki, które trzeba wziąć. W życiu byś się nie spodziewał, że trzeba wziąć. A je trzeba wziąć.
Okej, stąd wszystko już? Stąd już wszystko. Tylko sobie jeszcze weźmiemy te ziela. Jeszcze tylko zapolujemy na wilki, które są przy Cape Dun, ponieważ na nie jest również quest. Czy ja wpakowałem sobie w ostrzenie broni? Tak, czyli teraz... Chyba. Tak, byłam naostrzoną, dobra. Górnictwo też, zresztą muszę sobie sprawdzić umiejętności. Tak. I górnictwo. Okej, czyli mogę teraz popakować już w siłę oraz w złodziejstwo. Tak. Na spokojnie, dobra. Pierwsze przejdziemy się tą częścią, czyli lewą. Już nie widzę tak czy siak drogi, więc... No ale dobra. Głęboki sen masz, co? Zgubił cię ten głęboki sen. Szukam wilków, których tu nie ma. Jest, głodny wilk. Zostawcie go, nie. Gothicu, nie rób mi tego. W okazji sobie weźmiemy z ich skórę, co przyspieszy nam wykonanie questa kolejnego tutaj. Czy tu jest więcej głodnych wilków? Po tej części jest. Ich jest 10. Że się nam zaliczy, jak zabijemy wszystkie, więc... Nie trzeba się zastanawiać, ile ich wcale jest, więc wystarczy, że zabijemy wszystkie i nam zaliczy samodzielnie questa. Nie trzeba liczyć. Po tej już raczej nie będzie, dopiero już po drugiej. No dokładnie teraz po tamtej części. No tu jest jeszcze jeden, nie widziałem go, Boże. Ła! Nie bij mnie. Ile mam punktów? Mam jakieś punkty 3. No to je wrzucę do życia sobie.
Beliarze.
To, że modlę się do Beliara, to znaczy, że idę jego ścieżką. Po prostu do niego się modlę.
Daj.
No i dał nam punkty życiowe. Jelonek. Jelonek, jelonek. Coś mi się kojarzy. Dobra, nieważne. No i są kolejne głodne wilki. Tak ukryte już, takie sekretowe wilki. Widzicie, jak się skąpiły? Ała.
Boże, moje życie, teraz popatrzyłem na nie. Chyba jakiś coś bugs jest w tej... Jakoś mi się zbagowała ta wersja. Mam nadzieję, że questy wciąż są. Nie no, questy są. No bo nie miałem na czerwonego ekranu, że mam HP, bo tak mi zawsze ostrzegało to i... Ale mam broń, mam questy, może tylko zniknęło to, nie wiem. No, zaraz to sprawdzę. Coś mi nie pasuje. O, ten quest jest jako główny? Nie, on jest z Ardei. Ardei. Smoki. Dobra, questy są, więc spokojnie, dobra. I zbagowało mi się tylko ta rana. Gdzie ja idę w ogóle? Co ja robię? Tam mam iść. Tam są kuferki. A w późniejszym czasie tutaj są też bandyci. Po wykonaniu chyba questów. Chaos. Pewnie nie do...
Za ciężkie.
no, trudnych zamków. No to się nauczymy w tym mieście, ponieważ tutaj spotkamy już złodzieja, który nas będzie mógł tego nauczyć. No i tutaj mamy ludzika, z którym nie gadamy. On jest do questa na później. On nam ucieknie spokojnie. On tam nie stał cały czas, jest oskryptowany, że ma stać. Ziele leczniczy, widziałem cię. Twój napis, no. Po tym mieście oczywiście skierujemy się do Montery. Sobie smacznie śpi, nie jest czegoś świadom. Jak my go okradamy. Do niego później przyjdziemy. Do Jensa. On jest najemnikiem, ale on... Jeśli będziemy podbijać miasto, on go nie będzie trzeba zabijać. On nawet nie będzie atakował. Ponieważ on nie jest... Znaczy no jest najemnikiem, ale po prostu muszę dołączyć, bo chciał sobie popolować w spokoju. Przynajmniej tak mi się wydaje. I to nie jest ten łącznik, jakby ktoś myślał. I czas na ostatniego wilka. Gdzie ty idziesz? No co ty robisz, wilku? No seriously? Serious, Boże, chciałem powiedzieć serio, powiedziałem serio, seriously razem. Ale to nie jest geniusz. Seriously, super. Ja weźmy sobie skóry z nich. Kurde, nic nie widzę. Gdzie są te wilki? Mam nadzieję, że mam 12, czy tam 10. 10 albo 12 było potrzebne, sprawdźmy. Mam 13, więc tak czy siak. Mam więcej niż potrzeba i na to, i na to. I od razu oddamy questika. Lubię tej misji z Cape Dun, bo trzeba daleko iść. Znaczy, no nie tak daleko, jak się wydaje, ale daleko dosyć.
Czemu mnie obudziłeś?
Przez orków niewielu tu ostatnio podróżnych. Zgubiłeś się, czy idziesz do wioski?
Udaję się do wioski.
Szukasz roboty, co?
Zależy od roboty.
Najemnicy w wiosce potrzebują więcej ludzi, więc jeśli umiesz się posługiwać bronią...
Co tu robisz?
Jestem myśliwym, ale nastały ciężkie czasy. Zbyt wiele wilków, zbyt mało dziczyzny. Na szczęście orkowie nieźle płacą za wilcze skóry.
Pokaż mi swoje towary.
Fajny łuk, ale 230, 190, 140. Nawet nie mam tyle lols. Tu łucznik już potrzeba. Dobra, ale jak Trauda? Wziąć od niego questa.
Czemu mnie obudziłeś?
Naucz mnie polować.
Nauczysz mnie polować?
Mógłbym, ale co z tego będę miał?
A czego ci potrzeba?
Przynieś mi 10 wilczych skór, które będę mógł sprzedać. Orkowie w Cape Dun mają ich sporo. Wtedy nauczę cię polować.
Ja już umiem polować.
Proszę, przyniosłem wilcze skóry.
Niech spojrzę. Niezła jakość. Na pewno dostanę za nie przyzwoitą cenę. Jeśli chcesz, nauczę cię polować.
Pokaż mi, co w ogóle możesz. Rozumiem moje zdolności, czy jak pozyskać grubego zwierza? Okej. Pada deszcz, jest ciemno. Czemu nie? Właśnie, save'a sobie zrobię, to by był dobry pomysł. Właśnie się save'uję, no. Dobra, to jest chwila, z nim nie gadamy, i tak nie ma dla nas questa. Oni tych dwóch mają nas w dupie. Tam na dół jest jama ze smokami, do której pójdziemy dopiero jak będziemy lepsi. Kurde, nie powiem, czas się gdzieś. Tara. Prześpię się w tym łóżku. Może do południa? Chyba coś mi się z Gothiciem stało, wiecie? No bo NPC-ów nie ma, tych co trzeba. Aha.
Dlaczego mnie budzisz?
Śpi po południu? No. Boże, się przestraszyłem.
Nowe.
E?
Ten do...
Rozumiem.
No dobra, budzą się wszyscy. Boże, już się przestraszyłem, że mi NPC-ty zniknęły. Jezus Maria, myślałem, że umrę zaraz.
Hej, ty! Wyglądasz, jakbyś potrzebował kilku złotych monet.
Kim jesteś?
Asasynem, sługą Beliara. Pochodzę z południa, spoza waszych granic. Przybyłem do tego kraju, żeby zaoferować orkom moje usługi jako łowca niewolników.
Zniewalacie ludzi dla orków?
To praca jak każda inna. A właśnie, niedawno sprzedałem orkom prawdziwego paladyna.
Sprzedałeś orkom paladyna?
Jest w latarni morskiej. Orkowie go przesłuchują. Dali mi przyzwoitą cenę, ale jego ekwipunek był bezwartościowy. Pęknięta zbroja, tandetny puchar, kilka drobiazgów.
A czego oczekujesz w zamian za swoje złoto?
Jeden z moich niewolników zbiegł. Harek, ten parszywy kretyn. Nie mogę się stąd ruszyć, więc ktoś inny musi go dla mnie złapać. Może ty? Wyglądasz na doświadczoną osobę.
Złapię dla ciebie Hareka. Gdzie on jest?
Gdybym to wiedział, już bym go miał z powrotem, nie sądzisz? Pewnie wciąż jest w okolicy. Ktoś mógł go widzieć za miastem.
Życie łowcy niewolników ma swoje zalety.
Pomóż mi, a opowiem ci o tym więcej.
Co się stało z ekwipunkiem schwytanego paladyna?
Jest u Urkrasa. Dał mi za niego marne 50 złotych monet.
Okej, ekwipunek schwytanego paladyna. Okej, widzę, że się wszyscy budzą, ale byłem przestraszony, matko. Zrobimy tego gościa, tego asasyna. Wiem, idę ścieżką Adanosa, ale to nie ma nic do tego. Na wilcze skóry. My możemy spokojnie przejść, usiąść. Możemy spokojnie brać na oczach orków, oni nam nic nie zrobią. I tu jest właśnie ten Harek, co go widzieliśmy wcześniej.
Skradasz się jak jakiś...
Co? Kto? Czego chcesz? Odejdź!
A co ty tu robisz?
Spokojnie, kolego. Szukam ziół.
Ziół, tak? Znalazłeś coś ciekawego?
Jasne, mam parę ziół leczniczych. Pewnie nie masz przy sobie kawałka pieczeni, co?
Nie.
Szkoda. No nic. Trudno. Więc chyba będę się musiał żywić roślinami.
Okej, wykonamy tego questa, zanim go odniesiemy. Czy tego kolesia. Nie wiem, że on potrzebuje jednego kawałka mięsa. No to było dziwne teraz, taki dziwny ten bug był, że oni nie chcieli się budzić. Przeraziłem się. Ten też chyba śpi. A nie, dobra. Na szczęście naprawiło się.
Upieczemy jedno mięso. Mamy 72, wiem, jestem chamski. Nie dam nikomu więcej. Tylko dla niego. Tam nie wpadnie reputacja do Cape Dun, ale wpadnie exp od niego. A exp zawsze jest w modzie. O, ziele lecznicze. Fajnie. Jak zwykle powtarzam w Gothicu. Exp. Jak ja to mówiłem? Zapomniałem. Muszę wymyślić sobie nowe motto dotyczące expa. Tak, tam walczą bandyci.
Przyniosłem ci trochę mięsa.
Super! Dzięki, stary!
Spoko.
Oto zioła lecznicze. Stanowilibyśmy zgrany zespół.
No i widzicie, rośliny lecznicze.
Jak mogę znaleźć zioła?
To proste, jeśli wiesz, gdzie szukać.
Na przykład gdzie?
Na zboczach gór. Jeśli będziesz miał szczęście, możesz znaleźć całe połacie.
Nie wyglądasz mi na zielarza.
Dobra, wygrałeś. Jestem niewolnikiem. Uciekłem z Cape Dun. Znalazłeś mnie, ale nie podejmuj pochopnych decyzji.
Zabiorę cię teraz do Gamala, twojego właściciela.
A, niech to! Hej, nie denerwuj się. Nie szukam kłopotów. Porozmawiajmy.
Bez gadania, pójdziesz teraz ze mną.
No dobra, skoro nie dasz się przekonać, zrobię, co mi powiesz.
Zabiorę cię stąd.
Dobrze.
Dobrze. Harek traci wolność. Zamiast po prostu dołącza do ciebie, to traci wolność. Nie rozumiem tego.
Zginiesz!
Ja?
Pokazałeś mu.
Krzaka! A, mój niewolnik. Bardzo dobrze. Kto wie, w jakie kłopoty mógłby się wpakować. Proszę, zasłużyłeś na ten mieszek ze złotem. A z tobą porozmawiam później, kolego.
No i dostaliśmy reputację u asasynów.
Powiedz mi więcej o łowcach niewolników.
Jako człowiek możesz sobie zjednać orków na wiele różnych sposobów. Możesz zdobywać sławę na arenie, a możesz im służyć inaczej. My, pustynni asasyni, dostarczamy im nowych robotników do codziennych robót i na wykopaliska.
Więc wy, asasyni, jesteście zwykłymi najemnikami na usługach orków.
<laughs> Może powinieneś złożyć wizytę w naszych miastach na pustyni, przyjacielu. Wtedy na własne oczy zobaczysz, jak potężnym ludem są asasyni.
Czego szukają orkowie?
Ich wykopaliska są w całym kraju. Jeśli chcesz wiedzieć, czego konkretnie szukają, musisz ich o to spytać.
Pokaż.
Teraz sprzedamy coś u ciebie, bo mamy za dużo tego. Hop, hop.
Strzał mam założony, więc nie sprzedam. Kilof zostaje, przyda nam się na później do kopania. Znaczy sprzedamy wszystkie. Otwarcie zamka zostaje. Ile kosztuje? A nie, to 180 many, mi to nie będzie potrzebne. Nawet tyle many nie mam. Coś, co jest poniżej 100 mogę wziąć. Znaczy zostawić, ale leczenie trucizny zostaje. Mleko, mlekę. To jest źle. Pieczeń tego. To zostanie. Ta potrawka z chrząszcza chleb zostaje. Surowe mięso jelenia jest z młoda, więc ono się niczego nie przydaje. Języki zostają. Jeden młotek. Ruda, mamy już jedną magiczną rudę, wow. I handluj. I mamy już prawie 6000. I mamy reputację 1 u asasynów. Ha. Jeszcze tylko 74 będziemy mogli porozmawiać z ich przywódcą, którego wy nie znacie, ale ja już dawno znam. No cóż.
Nigdy cię nie widziałem. Czego tu szukasz?
Co ty tu robisz?
Jestem miejskim alchemikiem i jestem bardzo zajęty.
Należysz do ludu pustyni asasynów?
Tak, jestem asasynem i któregoś dnia powrócę na pustynię. Pogoda na wybrzeżu jest brzydka i nieprzewidywalna. A ja potrzebuję gorącego piasku pod stopami i palącego słońca nad głową.
Chcę kupić miksturę.
Wyglądam na takiego, który sprzedaje towary byle komu? Będziesz musiał coś dla mnie zrobić, mistrzu brawury.
Czego chcesz?
Potrzebuję torby surowców do mojej pracy. Przynieś mi tuzin ziół leczniczych, a może ubijemy interes.
Oto zioła lecznicze, o które prosiłeś.
Tak, naprawdę mi się przydadzą.
Chcę.
Dobrze.
Mam złoto. No tak, trzeba się nauczyć alchemii. O kurde. Wiesz, alchemii to trzeba później przepisy jeszcze znać. Właśnie, naucz czegoś o alchemii. Chcę zatruwać broń, chcę ważyć mikstury many, chcę ważyć trwałe mikstury. Nie mam tego levela. A ważyć trwałe mikstury to by się przydały, nie powiem. No i teraz się tu zaskradamy. Bo to jest ten gruby alchemik, jak to ujął
Tu jest napisane coś o alchemii.
Marko z Reddock. No i alchemia troszeczkę się uczyła przy okazji. Mam nadzieję, że nikt nie zauważy, jak go okradam. To jest jeden kufer, do którego trzeba mieć trudny zamek, więc my go nie otworzymy dopiero w późniejszym etapie. Jak się nauczymy otwierać. Pusto, pusto. No i właśnie to jest ten kufer.
Za ciężkie.
No dokładnie, dobra. Ale nauczyliśmy się alchemii i okradliśmy tam troszeczkę.
Cześć. Idźmy teraz do tego przywódcy najemników, bo to jest przywódca.
Jesteś tu nowy, prawda? Chcesz pracować dla orków?
Tak.
Ty tu rządzisz?
Tak, ale tylko najemnikami. Miastem władają orkowie. Ale nie jest tak źle być najemnikiem na usługach orków. A ty? Znalazłbym zajęcie dla takiego silnego faceta.
A gdybym chciał się przyłączyć do najemników?
No dobra, słuchaj. W kontaktach z orkami twoja reputacja jest najsilniejszą walutą. Każdym miastem w królestwie rządzi ork. Tu w Cape Dun władcą jest Uruk. Jeśli zdołasz przekonać orków, żeby pozwolili ci porozmawiać ze swoim władcą, dalej pójdzie już z górki. Alchemik jest z ciebie bardzo zadowolony. Nieźle się spisałeś. Niewolnik Gamala powrócił i wyraża się o tobie w samych superlatywach. Łowca Jens mówi, że jesteś bardzo użyteczny.
Masz dla mnie jakieś zajęcie?
W pobliżu miasta kręci się pełno wygłodzonych wilków. Od czasu do czasu pożerają kilku niewolników. To bardzo złości orków.
Już po wygłodniałych wilkach.
Zająłeś się wilkami? Nieźle. Oto twoja zapłata.
Jak mogę zjednać sobie orków?
Oddaj im jakąś przysługę. Pokaż im, że możesz być przydatny, choć jesteś tylko człowiekiem. To proste. W końcu dopuszczą cię do Uruka. Będę śledził twoje poczynania.
No tak, za każdego wykonanego questa dostajemy właśnie 500 punktów. Chcę lepiej walczyć mieczem.
Nie jesteś.
Ta. Naucz mnie parowania ciosów tarczą.
Nie jesteś.
To!
Tak.
Mogę zrobić dla ciebie coś jeszcze?
Porozmawiaj z kwatermistrzem. Poza...
No dobra. Dobra, to mnie nie obchodzi, że tutaj jest jakiś quest jeszcze.
Nie. Nie wiem.
A, to jeszcze nie teraz, dobra. Ej.
Powinien był wiedzieć.
Ty. Ma to zaraz.
Tylko przestań się obijać.
Nie, a to sobie robiłem, no tak.
Poczekaj chwilę.
O co chodzi?
Bierzesz wszystko, co chcesz. Zupełnie jak złodziej. I to mi się podoba. Interesowałaby cię praca?
Zaraz z tobą pogadamy.
Na twoim miejscu zawróciłbym napięcie i zniknąłbym stąd jak najprędzej.
Dlaczego?
Tu się nic nie dzieje, człowieku. Nie ma złota, nie ma kobiet, ciągle brakuje gorzałki. Wyobrażasz sobie? Stać na warcie bez gorzałki. Naszą jedyną rozrywką są walki przy wieży.
A co wolałbyś robić, zamiast stać na nocnej warcie?
Wolałbym wyruszyć na wielką bitwę z bandytami. Ot co?
O czym ty mówisz?
Nie słyszałeś o Ortedze? Jest szefem bandytów z wybrzeża. To niebezpieczne towarzystwo. Chętnie bym ich nauczył dobrych manier.
Zawsze tak marudzisz?
Załatw mi flaszkę gorzałki, a zostaniemy najlepszymi przyjaciółmi. To skąpiradło Descartes nic człowiekowi nie da.
Proszę, oto flaszka gorzałki.
Dzięki, stary. Właśnie tego potrzebuję.
Dobra.
Zaprujmy na bandytów, ale sami bez niego nie chcę taszczyć NPC-ta za sobą, więc... Wiecie.
Jesteś tu od niedawna, nie? Więc posłuchaj. Jeśli będziesz czegoś potrzebował, przyjdź do mnie. Orkowie nie handlują z każdym, jasne?
Rozumiem. Przysyła mnie Buford. Mówi, że możesz dać mi wyposażenie.
Tak mówi, he? To niepodobne do Buforda. Nie ma nic za darmo. Najpierw wykonasz dla mnie zadanie, a później pogadamy o wyposażeniu.
Masz dla mnie jakąś pracę?
Jasne. Mogę ci dać kilka zadań od ręki. Potrzebuję mikstur leczniczych. 3 powinny wystarczyć. W Cape Dun panował ostatnio spokój, ale nie zaszkodzi być przygotowanym. O, dziękuję. Na razie wystarczy. Jeśli będziesz potrzebował wyposażenia, wiesz, gdzie mnie szukać.
Potrzebuję wyposażenia.
Więc zobacz, co mam.
Kupiłbym, chyba to zrobię, przyda się jakiś pancerz, bo... Jeden do najemników chcę pobrać, jeden dla ludzi. Dla ludzi będę miał lepsze. O kurde, jaki kostur.
Jesteś w porządku.
Ja wiem, że jestem w porządku. Szkatułka, takie coś to nam zostaje, to zostaje, dobra. No cóż.
Lepiej zważaj na słowa.
Mamy swój pancerz pierwszy. Bardzo ładny, piękny wręcz pancerz. Dobra, pogadamy teraz z tym kolesiem, z tym złodziejem. On do nas questa.
Co to za praca?
W magazynie Urkrasa jest kilka złotych kielichów. Chcą nimi zapłacić za nowych niewolników. Jeśli sprawisz, aby zniknęły, nauczę cię otwierania zamków.
Czemu miałbym dla ciebie kraść, skoro nawet nie pożądasz łupu?
My, złodzieje, zawsze szukamy ludzi, którzy mają ten fach opanowany w większym stopniu od nas samych. Kto wie, może się czegoś od ciebie nauczę.
Opowiedz mi więcej o złodziejach.
Jesteśmy wszędzie i nigdzie. Zawsze wypatrujemy okazji. Zwykle wiemy, gdzie można trafić na atrakcyjną zdobycz i lubimy sprzedawać naszą wiedzę.
To miłe.
Prawda? <laughs> Właśnie dlatego zostałem złodziejem.
Jak rozpoznać któregoś z was?
Takich jak ja rozpoznasz, zadając właściwe pytania.
Takiej właśnie odpowiedzi się spodziewałem.
Okej, pójdziemy w tamtą stronę, bo tam widzieliśmy koleś, który nosił pancerz Straży Miejskiej Gothica 2, tylko rozwalony. Dlatego z nim pogadamy, bo pamiętajcie, Javier mówił nam, że ma łącznika w Cape Dun. I to jest właśnie Phil.
Co się stało? Nigdy nie widziałeś człowieka przerzucającego świński gnój? I przestań się uśmiechać jak idiota.
Czemu nie zajmiesz się czymś innym niż przerzucaniem gnoju?
Dlaczego? Bo zmusili mnie do tego orkowie. Kazałem ci się przestać głupio uśmiechać.
Nie zawsze byłeś świniopasem, prawda?
A któż z nas zachował stanowisko sprzed wojny? Spytaj wszystkich, którzy nie chcieli się poddać. Przed wojną należałem do milicji tego miasta. Inos wie, że wszystko bym oddał za powrót do dawnych, dobrych czasów.
Należysz do buntowniczego podziemia.
Buntownicy. Nienawidzę tego słowa. Jesteśmy prostymi ludźmi, którzy nie chcą się podporządkować okupantowi.
Przysyła mnie Javier.
Byłeś więc już w Reddock. Dobrze wiedzieć, że wciąż istnieje. Dziękuję za informację.
Jak mogę was wesprzeć?
Tutejsze życie nie jest pozbawione zagrożeń.
Kogo mam zabić?
Nie, dostarcz nam broń. Nic specjalnego, po prostu 3 paczki broni.
Kiedy rozpocznie się rewolucja?
Sami sobie nie poradzimy. Orkowie mają przewagę liczebną. W latarni więziony jest potężny paladyn Wenzel. Z jego pomocą zaryzykowałbym atak na orków w Cape Dun.
Okej. Cóż, zanim okradniemy Urkrasa i tak dalej, powalczymy na arenie, zabijemy bandytów, no to zapiszemy grę i się ładnie pożegnamy. A trochę dziwnie przerwa ten deszcz czasami, jak zresztą słyszeliście. Sobie ładnie zapiszę save'a. No i cóż, jeśli chodzi o ten odcinek, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Gothica 3.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.